Witajcie na kanale Pi Książki.
Razy książki.
Kolejny book haul. Zaczynamy.
Dobra.
Co chcesz powiedzieć więcej? Nie, to zaczynaj.
Nie, nic.
Co tam kupowałaś fajnego?
Dobrze. Pierwsza książka, którą dostałyśmy, pamiętasz? No. Besties na zawsze Magdaleny Winnickiej. I jest autograf. I przeczytaj sobie opis i przypomnij sobie, że to chciałaś.
Tak, chciałam to czytać.
<laughs> Tak.
A ty będziesz teraz to czytać?
Teoretycznie zaczęłam pierwszy rozdział, ale możesz, no jak będziesz czytać, to możesz wziąć, bo mam jeszcze.
Aha. Wiesz, że ja...
<laughs> Będzie kolejna.
Nie. To wezmę na razie. Jak się zobaczymy za 2 tygodnie, najwyżej ci oddam.
Pewnie.
Bo rzeczywiście chciałam to przeczytać. Dobra, co masz dalej?
Dalej. Jak kupowałam książkę sobie na targi fantastyki, to wzięłam sobie od razu 3 kroki od siebie. Bo jak robiłyśmy to duże, wiem jak duże zamówienie z Tezeusza i wzięłaś, to też chciałam wziąć, ale była ostatnia, więc stwierdziłam, że weź, a ja sobie kupiłam.
Mam.
I wtedy udało się również Czarna Wdowa na zawsze czerwona. I ta książka ogólnie jest ciężko dostępna, a jeśli się pojawia, to są kwoty różne, od, nie wiem, 10 zł po 70.
Mhm.
Więc trafiłam.
Dobra, ja tutaj mam paczuszkę. Chcesz sobie otworzyć?
Nie, możesz otworzyć.
Druga część Gordiana z okropną okładką Melisy Darwood.
O.
No mam pierwszą, chciałam drugą, a zobaczyłam drugą, a wiem, że Oliwia mówiła, że są ciężko dostępne, a była za 2 dychy, to mówię wezmę, póki jest dostępna, bo może akurat mi się spodoba, chociaż nie wiem, ale zobaczymy.
No.
<laughs> Dalej.
Nie oczekuj za wiele. Następnie kupiłam komiksy. Ogólnie kupiłam komiks dla młodego, ale dobrałam sobie kilka. I tutaj mam 3 części Mercy. Pierwsza, druga i trzecia.
Dobra. Ja mam następnie książkę, którą Oliwia, ty też masz tutaj?
Tak, nie.
Nie, to będziesz miała w następnym.
Nie, tutaj nie mam. Tak.
O, no to widzisz, to akurat będzie w dwóch.
<laughs>
Robiłyśmy wspólne zamówienie z Oliwią i Oliwia sobie brała sami w eterze i ja stwierdziłam, że też chcę sobie wziąć, bo coś czuję, że to będą moje klimaty i mi się spodoba. No.
Kontynuując komiksy, wzięłam 11 września 2001, dzień, w którym runął świat, czyli komiks o pamiętnym 11 września i tutaj jakieś różne perspektywy. W ogóle mniej więcej chodzi o to, jak francuska nastolatka przeżywa to całe wydarzenie, więc no zobaczymy.
No dawaj kolejną.
Aha, no to zamówienie, dla którego właśnie to zrobiłam, czyli Rio, potężny komiks, który chciał mój brat.
Cegłę.
Mhm. Ja następnie mi przyszły kolejne trzy części klasyki. Znowu, jeżeli komuś się spodoba, to sobie wpiszcie w internet ponadczasowe powieści. Znaczy, jak to wydanie się spodoba. I trzy kolejne to jest Profesor, Mansfield Park i Anna Karenina, część pierwsza.
O. Dobrze, to ja już przechodzę do zdobyczy targowych i prezencik dla Ciebie.
O, zakładeczka. Dla mnie?
Tak, w ogóle patrzcie, jakie są cudowne.
O, zebrałaś dla mnie, ale no właśnie takie milusie strasznie.
No,
Dziękuję bardzo. Patrzcie, jakie ładne zakładeczki dostałam od Oliwii.
tak, ja tutaj też mam jakieś zakładeczki, uloteczki, ale to nieważne chyba. Dobra, to co kupiliśmy z młodym, my, czyli ja i młody, na targi.
Czyli brat Oliwii, bo oni nie wiedzą przecież, no.
No. No ale stali widzowie wiedzą. Marcin Podlewski i Księga Zepsucia, tom pierwszy. Było spotkanie z autorem, jest autograf, no i no, to jest młodego, więc nie wiem. Następnie kupił sobie już na miejscu mangę Assassina. Wiem, że jest z Egmontu, ale ja i mangi to jakoś nie po drodze. Może to przeczytam, jak młodemu się spodoba. I mogę jeszcze jedną pokazać. Była autorka Wiedźmin Kijowa. Pierwszą część miałam, więc jest już w niej autograf, ale na miejscu była świetna promocja na Insignisie, więc kupiłam też drugą, również z autografem.
Jaki to autor?
Łada Łuzina.
To Polka?
Nie, Ukrainka.
Aha, dobra. Moje dwie ostatnie książeczki w tym bookhaulu to są dwie ostatnie rundy, jak się okazało jednak nie ostatnie, <laughs> Hell. Czyli runda <laughs> szósta i runda piąta, nie będę tego czytała. Jak się to czyta?
Mnie się nie pytaj.
Exhaustive? No nieważne. Runda piąta i szósta Hell. I muszę przeczytać, czytałam na Wattpadzie, ale podobno książki są fajniejsze, więc jak będę...
Podobno w szóstej najwięcej się zmieniło z tych wszystkich.
No wiem właśnie, więc będę czytać na pewno. Chciałabym do końca roku, ale zobaczymy, jak to wyjdzie.
Dobrze, to kontynuując. Ostatnie światła gasną, Hania Czaban. To kupiłam książkę wcześniej na spotkanie. W ogóle niesamowite wydanie, naprawdę jestem pod wrażeniem. Autograf i sama Hania jest tak cudowną osobą, że jeśli będziecie mieć okazję na spotkanie z nią, to idźcie, bo no cudowna osoba. Następnie Strażnik Pauliny Hendel i ja mam dwie pierwsze części Żniwiarza. Tak! Dobrze! <gasps> <gasps> Wracając, nie wiem, o czym mówiłam, ale tak.
Że dwie pierwsze części masz z żniwiarza.
I czytałam
Czekaj. Tak. Dobra, no.
pierwszą część Żniwiarza i bardzo mi się podobała. I teraz będę robiła, w sensie planuję zrobić reread i później drugą część i może kolejne sobie dokupię. A tak to wzięłam na targi, zakupiłam Strażnika, czyli jakąś inną serię autorki. No i oczywiście jest podpis. I z Pauliną Hendel już miałam wcześniej do czynienia, w sensie na spotkaniach w Krakowie, więc nadal jest fantastyczną i ciepłą osobą, jak była. <laughs> Co się śmiejesz?
Nie, nic fajne stwierdzenie.
<laughs> Następnie jest Cyjan, drugi Cyjan i to jest najlepsza historia, drugi tom. Pierwszy tom to jest Delirium, ale jest niedostępne, więc to też kupował mój brat. Mój brat stwierdził, a kupię drugi tom i poczekam na dodruk pierwszego. Więc tak w ogóle bardzo ładna ilustracja. Tak mamy tom drugi z autografem i trochę młodemu przypomina to Wiedźmina, dlatego to wziął. Co dalej? Dalej też zakup mojego brata, ale cieszymy się
Uuu.
równie fajnie ja i on. Kupił Park Jurajski pierwszy i drugi tom, czyli Zaginiony Świat, które...
Był dodruk, nie?
Tak, teraz wydawnictwo Vesper, bo wcześniej jakieś inne wydawnictwo to miało, teraz przejęło to wydawnictwo Vesper.
Bo on był ciężko dostępny.
I my mamy w miękkiej okładce, ale są też w twardej.
Chyba sobie kupię.
No, wydanie mega. To, co też kupiłam wcześniej, czyli Mroczne Wybrzeża, ponieważ Daniel L. Jensen była takim gościem specjalnym zagranicznym, przyjechała z Kanady. Bardzo miła osoba, bardzo taka rozgadana, otwarta. No i tutaj jest autograf z dedykacją i jeszcze każdy dostawał naklejkę z autografem.
Czekaj, czy to jest od...
Porwanej pieśniarki.
O kurde.
Mówiłam ci.
Ale nie wiedziałam, że to od... Nie skapłam.
I mój najdroższy zakup tych targów, a mianowicie tak, w Metro 2033 w powieści graficznej.
Komiks Metro 2033. Dimitri Głuchowski.
I to jest po prostu komiks na podstawie książki. I książka jest ogromna, okładkowo kosztuje 150 zł, a wydawnictwo Insignis na miejscu sprzedawało za 80, więc jak tylko zobaczyłam cenę i że ten komiks w ogóle jest, no to od razu go wzięłam, nie myśląc o niczym i nie żałuję, bo Zapowiada się świetnie. I mam nadzieję, że wydawnictwo też wyda kolejne części w komiksie.
Dajcie znać, jakie wy mieliście ostatnio zdobycze książkowe, a my się już z wami żegnamy.
Pokazać jeszcze około książkowe z targu?
A nie masz już? Aha. Aha, możesz pokazać, jak chcesz, no.
<laughs> Żeby coś było więcej.
Postaram się, no. No wiem, ale myślałam, że jest już koniec, sorry.
No dobrze. To jeszcze nie koniec. Zdobycze około książkowe. Byłam zmuszona na targach kupić torbę, bo dwie to było za mało. I z wydawnictwa Insignis 5 zł taka torba, więc no w ogóle wzięłam. Nawet jakbym nie musiała, to i tak bym wzięła, ale co? <laughs> Ale takie coś. W ogóle wydawnictwo Insignis na tych targach, jeśli chodzi o wydawnictwa książkowe, moim zdaniem wygrało. Rozdawało cynamonki, w ogóle miało fantastyczny wystrój, miało genialne ceny. No i personel był fenomenalny, więc dla mnie wydawnictwo Insignis wygrało. Co tu mamy? Akredytacja, to nieważne. Kupiłam sobie też boksa, trochę sfatygowane, ale tutaj mam plakat. Akurat to jest z edycji poprzedniej, ale tak mi się podoba ta grafika, że się ucieszyłam, że właśnie tą edycję mam, a nie tą, na której byłam, tylko nieco wcześniejszą. Zium, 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 zium. Następnie w boksie znalazł się kubek już z tej edycji oraz była jedna przypinka. Jedna przypinka z edycji poprzedniej, a ja jeszcze sobie dokupiłam przypinkę z edycji obecnej. I rzecz, dla której zrobiłam ten zakup, to koszulka. Akurat to jest z edycji 22, ale akurat to nieważne. I ogólnie jak koszulka kosztowała sama w sobie 55 zł, to boks kosztował 40, a w nim był kubek, przypinka i koszulka. Więc jakby chyba było logiczne, co wezmę.
No.
A na koszulce bardzo mi zależało i cieszę się, że ją mam.
I coś nie przemyśleli tego.
I no nie wiem, właśnie może przemyśleć, <laughs> ale nie wiem jak.
Może chcieli się pozbyć tych poprzednich edycji.
Może. No, też tak mogło być. No nie wiem, ale mam koszulkę. A, i na koniec, jakby kogoś interesowało, mój brat kupił sobie jakieś napoje z Pokemonów, bo uwielbia Pokemony.
Aha, super.
No. <laughs> To znaczy...
Około książkowe tymczasem Oliwia pokazuje napoje z Pokemonów.
No bo targi fantastyki były też tam, wszystko tam było. Anime, jakieś cosplayerzy, Pokemony, jakieś... Wszystko.
Dobrze. To teraz możemy się pożegnać.
I teraz już koniec.
No to pa!